Witaj, najdroższy bracie i umiłowana siostro w Chrystusie Jezusie, przeznaczeni do głoszenia Królestwa Ewangelii naszego Pana Jezusa Chrystusa, aby Jego światło i miłość przechodziło przez was na innych ludzi, aby i oni byli zbawieni i doszli do poznania prawdy. Chodźcie, jedziemy. Ewangelia Jana, rozdział siedemnasty, od wersetu siedemnastego do dwudziestego szóstego. Uświęć ich w Twojej prawdzie. Twoje słowo jest prawdą. Jak Ty posłałeś mnie na świat, tak i ja posłałem ich na świat. A ja za nich uświęcam samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie. A nie tylko za nimi proszę, lecz i za tymi, którzy przez ich słowo uwierzą we mnie. Aby wszyscy byli jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Aby i oni byli w nas jedno, aby świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I dałem im tą chwałę, którą mi dałeś, aby byli jedno, jak my jedno jesteśmy. Ja w nich, a Ty we mnie, aby byli doskonali w jedno, żeby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że umiłowałeś ich, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem. Aby oglądali moją chwałę, którą mi dałeś, ponieważ umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, ale ja Ciebie poznałem i oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im Twe imię i jeszcze objawię, aby miłość, którą mnie umiłowałeś, była w nich i ja w nich. Najdroższy i umiłowany bracie i siostro w Chrystusie, Ty i Bóg, Twój Stwórca, jedno jesteście. To nie jest tak, że jakaś część samego Ciebie jest inna, a druga część Ciebie stanowi całkowite tego przeciwieństwo. To nie tak, że jakaś część tego świata nadająca, nadająca i definiująca Cię w określony sposób jest jedna, a druga część to Twój charakterek, Twoja osobowość, Twoje wady i zalety, Twoje stary, stare życie, stary plecaczek z przeszłości, Twoje stare marzenia i pragnienia. Nie, przez wiarę w jednorodzonego Syna Bożego, który daje życie wieczne, To wszystko rozpada się i stajesz się zupełnie nowym stworzeniem. Ty i twój Ojciec jesteście jedno. Jak gąbka wchłaniasz całą wodę Jego życia, cały bezkresny ocean Jego chwały. Kiedy otwierasz swoje serce przed jednorodzonym Synem Bożym, kiedy przyjmujesz wiarę w Jego imię, stajesz się Jego sercem, Jego osobowością, stajesz się Jego charakterem, stajesz się jedno z tymi myślami, które ma o tobie, które miał i które będzie miał jeszcze lepsze, bo każdy dzień, każda sekunda twego życia, tydzień za tygodniem, miesiąc za miesiącem, rok za rokiem, Bóg w tobie staje się jeszcze potężniejszy, jeszcze bardziej objawiony, jeszcze bardziej pełny, jeszcze bardziej wyrazistszy, jeszcze bardziej doskonalszy. Ponieważ Boga nikt nigdy nie widział, ale jednorodzony Syn, który jest, który jest w łonie Ojca. On nam go objawił. Może wiele Twoich doświadczeń z życia, może wiele Twoich traumatycznych zdarzeń, może wiele ran, może wiele rzeczy próbowało przedo-, przedefiniowywać to, kim jesteś. Kim jesteś najgłębiej w swoim sercu, kim jesteś najgłębiej w swych myślach. Przypatrz się dziś, przypatrz się teraz, jutro. Jakie myśli i z jakiego źródła szepcą ci koło ucha o tym, kim jesteś, kim mógłbyś być, a może nie masz szans, aby się takim stać. Kto lub co przedefiniowało ci twoją tożsamość. Może to jakiś wykreowany sposób bycia kimś w tym świecie. Nieustannie szedł za tobą jak kat i lał pałką po plecach aż do krwi, abyś w końcu mógł stać się lub ty, siostro, mogła stać się tym kimś, za kogo, za kimś, za kim biegłaś, biegłeś całe życie. Ale nawet jeśli osiągnąłbyś lub osiągnęłabyś ten wyznaczony pułap, ten określony sposób, Jeśli wszedłbyś lub weszłabyś w tą określoną formę bycia kimś w twojej definicji, zaufaj mi, że i tak spełzłoby to na niczym. Ponieważ ten sposób, w którym chciałeś, w którym chciałaś wykreowywać się na bycie znaczącym dla czegoś lub dla kogoś, tym sposobem zawsze rządzi, ten sposób zawsze prowadzi władca tego świata, czyli diabeł, oskarżyciel, ten, który krytykuje, ocenia i osądza, dla którego nigdy nie będziesz, bracie i siostro, wystarczająco doskonały, wystarczająco dobry, dla którego, z którego diabeł zawsze będzie niezadowolony, któremu nigdy nie będziesz mógł, bracie i siostro, nawet dorosnąć do pięt. Ale twoje najgłębsze i prawdziwe ja, w którym po ludzku nie musisz mieć nic, w którym po światowemu rzecz ujmując, mógłbyś, mogłabyś być naj, na najbardziej przegranej pozycji. Ale to nie okoliczności i to nie różne prądy tego świata definiują cię i twe samopoczucie, ale Ojciec, który cię kocha i z którym jesteś jedno. Jesteś jedną integralną częścią, którą nowo narodził do żywej nadziei Twój Pan i Zbawca Jezus Chrystus. Jezus Chrystus, jesteś z Nim jedno, kochany bracie i siostro. A skoro jesteś kimś takim jak Twój Bóg, Twoje wnętrze może zostać odciążone, może odetchnąć, może w końcu poczuć się wolne, może przestać robić wszystko. Może usiąść spokojnie w domu, <laughs> na krześle, na wersalce. Twoje ja może pójść w takie miejsce jak to. Może być w pracy, może być przy domu, może być gdzieś daleko w podróży samochodem, rowerem, na piechotę. Możesz znajdować się w przeróżnych okolicznościach. Rozmawiać z ludźmi. Możesz <laughs> robić cokolwiek.
Ale twoje serce zawsze będzie znajdowało się w twym domu. Jest takie powiedzenie w świecie: wszędzie dobrze, lecz w domu najlepiej. Ale wiedz, ukochany bracie i najdroższa siostro, że to najlepiej to dom, który mieszka wewnątrz ciebie, w którym jesteś, drogi bracie i najdroższa siostro, nieustannie zespolony i zespolona przez tego, który zrodził cię do nowego, świętego i doskonałego życia. Nie musisz, nie musisz już być podzielony oraz podzielona. Jedna część ciebie nie musi mówić prawdę, a druga część ciebie nie musi kłamać. Jedna część ciebie nie musi udawać, a druga część ciebie przyznawać się przed sobą samym, że jednak jesteś inny, jesteś inna. Nie musisz grać. Możesz zdjąć ze swojej twarzy wszystkie maski. Możesz przestać grać pacana albo głupka, albo kogoś, kim próbujesz zasłużyć na uznanie, na poklaski. Nie musisz już taki być. Nie musisz już taka być, najdroższy bracie oraz siostro. Niech te wszystkie więzy, które krępowały cię przez całe twoje życie, które ganiały cię jak ten faraon bijący pejczem po plecach niewolników, które zmuszały cię do zasługiwania na miłość w tym świecie u czegoś lub u kogoś. Powierz swoje serce Bogu i poproś Go teraz w Jego imieniu, aby cię od tego uwolnił i uwolniła, najdroższa siostro. To nie oczy twojego męża, nie oczy twojego chłopaka, to nie oczy twych przyjaciół, to nie oczy twojej matki, to nie serce twojego ojca, to nie słowa twojej babci, dziadka, ciotki, kuzyna, kuzynów, rodziny, religii, tradycji, idei, mody, sukcesu, New Age'u, wszystkiego tego całego gówna, w którym tapla się ten świat, to nie one definiują cię, to kim jesteś oraz jaka jesteś. Nie musisz patrzeć na siebie przez ten pryzmat. Dosyć z tym. Koniec, wolność w imieniu Jezus, najdroższa siostro. Ten Pan, ten Bóg, którego na, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał. Jakże mógłby z Nim wszystkiego, wraz z Nim wszystkiego nam nie darować? <laughs> Jakże nie mógłby zbawić nas, ten, który jest władcą? Uwierz mi, nie musisz patrzeć wię- nie musisz patrzeć na siebie więcej przez oczy tego świata, aby on definiował ciebie. Ponieważ Bóg kocha cię takim, jakim jesteś, taką, jaka jesteś.
Zerwij z tym światem, wyjdź z niego, nie słuchaj głosu diabła, który chce wrzucić cię w to chomicze kółko, abyś biegł i biegła, w końcu dostała zawału i wypadła i umarła. Bo tak w ten sposób funkcjonuje ten świat, który nie poznał Boga, więc nie poznał nas. Kocham was, umiłowani. Trzymajcie się, bracia i siostry. I pamiętajcie, wy i Bóg jedno jesteście już teraz. Zasiadacie na tronie chwały w niebie wraz z Nim w swoim sercu. Bądźcie doskonali w swoich myślach. Przemieniajcie swoje myślenie. Poddawajcie Bogu swoje serce. Niech tylko za Nim idą wasze kroki. Niech tylko Jego oczy patrzą na was. Niech tylko Jego usta mówią o was piękne, czułe oraz święte słowa. Spędzajcie z Nim czas. Zrezygnujcie z wszystkiego, co dla was dogodne, co dla was przyjemne, w czym upatruje jakąś wartość wasza dusza. Otwórzcie się przed Jahwe, przed waszym Bogiem, który stworzył wszystko, który w nas jest, który bije jednym tętnem serca w swoim ciele, czyli w nas, bo my jesteśmy Jego ciałem, my, Kościół, jesteśmy Jego ciałem. A dla siebie wzajemnie jesteśmy członkami, by sobie usługiwać. Wy i Bóg jedno jesteście. Nie potrzebujecie już nic. Po prostu zostańcie z Bogiem. Trzymajcie się. Kocham was.